Hej, hej, cześć wszystkim, z tej strony Gabriel i dzisiaj zagramy sobie w Brick Rigs, a jak mówiłem w jednym z wideo, to będzie kontynuacja, czyli część druga pojazdów namierzanych, znaczy namierzanej rakiety kontra pojazdy. No będą one uciekać, tylko że tym razem robiłem to na grid map, żeby była dłuższa trasa i żeby rakieta miała więcej do przelecenia, bo kto wie, może kiedyś dogoni kogoś. Jak widzicie, Venom tym razem na początek będzie uciekał. Tak jak ja wcześniej uciekam, to teraz Venom będzie. Ma on BMW M3 E46 i to nie umiem po takim języku gadać. Poinformujmy go o przywitaniu. Także ustawiłem znak, gdzie chyba będą się o tutaj kończyć. Jest road closed. I tutaj chyba zauważyliśmy, że tutaj się droga kończy, że tutaj rakiety kończą. No jakby znikają. Po prostu. Tak znikały. A tutaj to po co? Tutaj jest jakiś dummy. Okej, ale do sedna. 3 2 i 1. Puszczamy rakietę. Ej, chwila, on ma rakiety. Ale i tak nie ucieknie. No cóż.
Dobra. Mam nadzieję, że on pamięta, że mówię, bo ogólnie limit to 3 pojazdy, to 4 pojazdy znaczy. Tak jak wcześniej robiliśmy 8 chyba na jednego gracza, to teraz będą 4 na jednego gracza. Chyba 8. Nie pamiętam w sumie. Poczekajcie, sprawdzę. Kim z tej tak, mi się wydaje, że 8 tego było. Ready. Czy jest ready? To jest pytanie. 3, 2. I jak tutaj dojedzie, to 1. Puszczamy rakietę. No i coś nie ucieknie. No ale chyba pojazd był wytrzymalszy tym razem. Coś mi się tak wydaje. W końcu był to SUV. No dobra. To co teraz on wybierze? Ło, Dragster. Tak, to jest Dragster. 3, 2, 1. I szybko. O. Nawet rakieta jeszcze nie zdążyła dolecieć. No i rakieta zniknęła. A tutaj gdzieś jest chyba ten... No! Pójdzie na złom Dragster. Niestety. Silnika już nie sprzeda.
Funny car. 3, 2, 1. I wysyłamy rakietę. Czy dojedzie dalej niż rakieta? Ej, chwila, gdzie on jest? Halo? Rakieta dalej, dalej leci. On już dojechał. A więc czas na moją kolej. Idziemy. Musimy tylko znaleźć jakiś odpowiedni pojazd. Wpiszmy po prostu szybki. Wiem, że zapewne nie znajdzie. O, mega szybkie. Sportowy motocykl. Co można wybrać? MW83. To powinno być szybkie. Szybciej. W sumie to ja nawet nie wiem, czy to jest szybkie, bo użyłam tego pierwszy raz. O nie, to nie jest wystarczająco szybkie chyba. No. Było szybkie, ale niewystarczająco. To jest pewne. To teraz weźmy szybkie. Coś szybkiego z... A wpiszmy fastest. Zobaczymy, co tutaj nam wyskoczy. High speed race, fast car. To brzmi ciekawie.
Jednak nie. Jednak to nie wyjdzie. Fastest thing ever. Najszybszy kamper. To no w sumie ciekawie by było zobaczyć najszybszego kampera. No poczekaj, no tak, ready. O nie, to nie jest w ogóle szybkie. No, znaczy może i było szybkie, ale nie wystarczająco, żeby uciec rakiecie. Okej. Czyli, że chyba trzeba wziąć fastest i z race car coś wybrać. Po prostu wybierzmy coś z race car. Wpiszmy fast i nam coś wyjdzie. Powinno przynajmniej. Tutaj piszę fast car. Ciekawe, jakie to jest szybkie. Ło. O nie, to też nie jest szybkie. Ale za to jest niskie. Może to uniknie jakoś takie ty. A, oj, a, o. <laughs> Ile on wystrzelił tego, no. Nie ma szans. A. Czas na. A weźmy fast ze wszystkiego. Pójdźmy tak trochę dalej i co tutaj może być? Fastest Dragster Fast. Ma on rakiety z tyłu.
No, to teraz to już chyba można się pożegnać z rakietami. Bo nie wiem, czy jego dogonią. Halo, ale się zatrzymaj! Słuchajcie, lecimy. Nie można się zatrzymać. Ty dalej się... Gdzie on tak leci? No, zatrzymał się. Ała. Elo, teraz moja kolej. Czas na mnie. Chwila, a jak bardzo długi był mój ostatni odcinek z tego? 25 minut. No to spróbuję zrobić również 25 minut. 2. Dobra, leci rakieta. Pytanie tylko, czy doleci. Nie doleci. Za szybki jest. Nie ma szybszy od kamery. O, oj, pytanie tylko, czy chyba się nie dało przeżyć. No, chociaż ten przeżył, ale tamten nie przeżył. Może powinienem puszczać szybciej tą rakietę. Tak w ogóle to co robi ta satelita? Czy ona widzi jakby pociski wszystkie, czy... Ała! Zostałem zabity przez satelitę. Chociaż nie wiem, co to jest tak naprawdę, radar czy satelita. Bo wygląda jak satelita, tak przynajmniej się wydaje. To jest jego pojazd. Serio?
Przecież to chyba nie osiąga dużych prędkości. Nie wiem nawet, czy to będzie wytrzymałe. No ale dobra, puśćmy jedną rakietę. Puściliśmy jedną rakietę i cały pojazd już nie zbyt żyje. Teraz już na pewno. Jeszcze trzeba się upewnić. No, teraz już serio na pewno jest nieżywy. To ja tam sobie powystrzeliwuję rakietki. To ja wezmę znowu jakiś szybki, tylko że niech on nie będzie jakoś za szybki. Fast Project. No to brzmi ciekawie. Halo? O! Ford Taurus. Poczekajmy trochę, niech on się rozpędzi. Mimo że zapewne on nie ucieknie i tak. No dobra, teraz puszczajmy ją. W sumie to mogłem trochę zaczekać chyba z tym. Jego ciało tutaj leci. Odbija się od podłoża. Dostaje częściami. No. Pozbyte. Chociaż nie istnieje takie słowo. Pozbyć się najwyżej. No, zniknęło z powierzchni ziemi. Tak, taka duża eksplozja była. Nie była zbyt duża, ale eksplozja, której samochód nie wytrzymał.
Dobra, wystrzelmy już to. Czy ucieknie? Uwaga! Leci rakieta, dolatuje do niego. I doleciała do niego. Co prawda jeszcze on nie zginął. Teraz już tak. Leci w przestworza. I zleciał. Ma pistolet w ręku. No to tym gorzej dla niego. Mógłby się on no jakby strzelić mógłby. I wezmę jakieś takie, ten fast project niby. Okej. To jest szybkie. I to jest serio szybkie. Pytanie tylko, czy wystarczająco szybkie by uciec od rakiety, tylko że to ma 300 km na godzinę. A rakieta się już zbliża. Szybko uciekaj! Rakieta się zbliża! Zbliża się! Akurat znikały. No nie. No przynajmniej moje ciało doleciało do mety. Trochę szczęścia to ja nie miałam, co prawda. To teraz muszę znaleźć coś fajnego. Super fast car. Weźmy to. Ucieczka! To się nazywa ucieczka. Nie wyglądało co prawda na szybkie, ale lekkością robi za szybkość. Coś się teoretycznie dotarłem. No, rakiety do mnie nie doleciały. Trzeba zrestartować rundę. Bo nie wiem, co się tam tak właściwie stało.
Szybko ucieczka, ucieczka, ucieczka. Uciekaj. Ale co się tam tak właściwie stało, bo ja nie wiem. Bo ja kliknąłem tak maciupcio, chciałem tak po prostu zahamować i tak zniknął po prostu. O! No dobra. Tym razem przejechałem przez metę, ale mimo wszystko, kiedy zahamowałem, to pojazd znowu zniknął. To jest trochę dziwne. 2-2, win. Fast Mobile Military. Samochód. Po prostu samochód. A to? Nie wygląda. To jest formuła. Nie, nie będzie ona chyba jakaś za szybka. Przynajmniej tak nie wygląda. Bądźmy tutaj. Poza tym jest ona ze starych czasów. No i co prawda starsze czasy mogą zaskoczyć. Pytanie tylko, jaki to jest silnik tam? No. To doleciała. Fast Protest Truck.
Co prawda nie wygląda jakoś szybko. Szybko również nie jedzie. Ale jest szybszy od rakiet, mi się tak wydaje. Ej, chwila. Czy to faktycznie jest szybsze od rakiet? Bo miałam wrażenie, jakby doleciały tutaj. Dobra. Chyba się udało. A więc udało mi się z wynikiem 3-2 wygrać z Venomem. Ja dziękuję za oglądanie. Nie chcę, żeby jakoś długo to wideo trwało, dlatego skończymy je w ten sposób. Ja żegnam. Pam, pam. Venom też was żegna. I umieramy. To jest problem. Pam, pam. Pa, pa.